Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Szczęść Boże, ksiądz Andrzej Wiecki.
I to już właściwie mówi prawie wszystko. Czy rzeczywiście krewny błogosławionej Marty Wieckiej?
Tak, należę do rodziny błogosławionej Wieckiej. Mój dziadek był kuzynem błogosławionej Marty.
Czy w księdza rodzinie jest żywa pamięć o Marcie Wieckiej, czy nie wiem, od dziecka już coś o niej mówiono?
Tak, oczywiście ten kult błogosławionej Marty był bardzo żywy jeszcze przed samym procesem beatyfikacji. Dokumenty, które były zbierane, historie, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie, one wszystkie w jakiś sposób no, budowały taką więź z błogosławioną Martą.
Dzisiaj na konferencji, która odbywa się w Starogardzie Gdańskim, ksiądz też nam przybliży postać z pewnego szczególnego poziomu Marty Wieckiej.
Tak, z poziomu pedagogiki i ewangelizacji chciałbym powiedzieć w zasadzie, że jej całe życie było ewangelizacją, promieniowało Chrystusem i wszędzie, gdzie się pojawiła, głosiła dobrą nowinę.
Jest aktualna?
Tak, oczywiście, bo dobra nowina zawsze jest aktualna we wszystkich pokoleniach, nie tylko wtedy, kiedy żyła błogosławiona Marta, ale też wśród nas żyjących w dwudziestym pierwszym wieku.
Czyli metody, styl życia, charyzmat nie przedawnił się, jeżeli chodzi o Martę Wiecką.
Oczywiście, że nie, bo on jest wpisany jakoś głęboko w wiarę człowieka, w jego styl życia. Nawet jeżeli zmieniły się czasy, to sposób ewangelizowania czy treść Ewangelii jest zawsze ta sama.
Czy dla księdza ta postać jest ciągle czytelna? Dla życia kapłana współczesnego?
Oczywiście cały czas na nowo odkrywam błogosławioną Martę w różnych etapach mojego życia, posługiwania. Dzisiaj akurat zajmuję się dziełami miłosierdzia w gdańskiej Caritas i stała się błogosławiona Marta takim żywym wzorem i patronem też tych dzieł dla mnie.
W czymś widzi aktualizację dla swojej pracy, właśnie tej dzieł miłosierdzia ksiądz wzór wprost do naśladowania.
Tak, Marta miała w sobie taką wincentyńską postawę widzenia w drugim człowieku samego Chrystusa, w tym najbardziej potrzebującym. To jest czysta Ewangelia. Czasami my się z tym zmagamy, bo kiedy widzimy człowieka potrzebującego, ale może trochę nas naciągającego w różnych momentach życia, to trudno nam zobaczyć w nim Chrystusa. Marta miała tą zdolność, myślę, że ona wynikała z relacji z Panem Jezusem i tego się cały czas od niej uczę.
Czy jeszcze gdzieś w rodzinie krążą pamiątki po niej, czy cokolwiek takiego zachowało się?
No już niestety nie ma tych osób, które bezpośrednio jakoś spotkały się z błogosławioną Martą. Był nasz krewny ksiądz Jan, który był bratem błogosławionej Marty i on zmarł w latach siedemdziesiątych, jest pochowany tutaj w Starogardzie, więc Tak naprawdę te wszystkie wiadomości mieliśmy od niego i te osoby, które się z nim spotykały, oczywiście jeszcze żyją. Historie są przekazywane, pamiątek już pewnie za dużo po błogosławionej Marcie nie ma.
Może być, bo wiemy, że w Nowym Wiecu się odbywają uroczystości doroczne ku jej czci. Czy widzi ksiądz dyrektor dalej szansę, by promieniowała ona na całą Polskę? Wiemy, że na południu, że zgromadzenie czuwa na, nad tym kultem Marty Wieckiej. Może pójść to dalej?
Tak, oczywiście widać, jak kult się rozwija w, na różnych częściach, nie tylko diecezji pelplińskiej, bo ja jestem akurat z diecezji gdańskiej i tam też jest żywy kult, pomimo tego, że, że Marta żyła na, na terenie diecezji chełmińskiej czy, czy pelplińskiej, więc rozwija się w charyzmacie błogosławionej Marty na pewno.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, z Bogiem.
Ksiądz Andrzej Piernikarczyk, proboszcz parafii Świętego Józefa w Tczewie, a prywatnie no, na swój sposób pasjonat e, błogosławionej siostry Marty Wieckiej, dlatego że przede wszystkim no, czuję się jakby trochę ziomkiem, no bo jednak ja pochodzący ze Starogardu, ona pochodząca z Nowego Wieca, ale potem e, losy mojej drogi kapłańskiej też mnie tak poprowadziły, że w pewnym momencie po ośmiu latach życia kapłańskiego w Tczewie, mojej pierwszej parafii, Matce Kościoła, trafiłem jako wikariusz do Skarszew i tak naprawdę, jak to mówią między Bogiem a prawdą, to tam pierwszy raz ja usłyszałem o Marcie Wieckiej. To był rok dwa tysiące piąty. Ona jeszcze nie była wyniesiona na ołtarze, ale chodząc po kolędzie w skarszewskiej parafii, wtedy była tylko jedna parafia w Skarszewach, w bardzo wielu miejscach za szybką gdzieś ludzie mieli właśnie z poprzednich kolęd obrazki błogosławionej siostry Marty, które ówczesny proboszcz świętej pamięci ksiądz prałat Wesołowski rozdawał, by ten oddolny kult, ta pamięć o Marcie jednak się rozwijała. A ponieważ tak Pan Bóg zechciał, że potem już po roku musiałem opuścić Skarszewę, by w Pelplinie podjąć posługę ojca duchownego i ponieważ zdecydowałem się podjąć dalsze studia, to kiedy przyszedł moment wyboru tematu pracy, to pomyślałem sobie, że skoro ja jestem z Kociewia i chciałbym troszeczkę też promować to środowisko, które też ma piękne tradycje i piękne, piękną historię też duchową, napiszę tą pracę o Marcie Wieckiej. No i potem jakby Pan Bóg pokazywał, tak mówiąc w skrócie, że, że to jest dobry kierunek. Kiedy się zgłosiłem do Krakowa, do Sióstr Miłosierdzia, do tamtejszego archiwum, gdzie są wszystkie zgromadzone materiały na temat błogosławionej Marty, z wielką otwartością się spotkałem i siostry prowincjalnej, ówczesnej wizytatorki, i siostry Józefy Wątroby, która pracowała tam w archiwum, i już ta pomoc, te wszystkie, te wszystkie inne okoliczności, które potem jeszcze uwieńczone pobytem we Lwowie trzyletnim, o którym dzisiaj chciałbym też wspomnieć w czasie tej konferencji, to wszystko mi pokazywało, że, że spotkanie błogosławionej Marty Wieckiej z moją drogą życia, że mogłem ją spotkać w taki właśnie sposób, też nie jest przypadkowe i, i też ma służyć i mojemu uświęceniu, bo tak to odbieram jako zadanie przede wszystkim, ale i też rozpropagowaniu właśnie tej postaci, żeby i Kociewiacy nie tylko chcieli do swojej błogosławionej przez jej przyczynę się modlić.
I może być ona, sądzi ksiądz też jako duszpasterz, że może być ona wzorem dla młodego pokolenia. Inicjatywy takie przecież się pojawiają, konkursy i tak dalej.
Dokładnie tak. Też w swojej pracy mam cały jeden rozdział na temat, że ona jest patronką wolontariatu. Dzisiaj jest wolontariat bardzo modny wśród młodzieży, a więc jeśli spotkać, próbować spotkać i Martę, i ludzi młodych, to myślę, że najlepszą formą jest właśnie wejście już w tych ludzi, którzy już w jakiś sposób otwierają serce przez wolontariat, dołączyć do tego delikatnie, podprowadzając jako duszpasterze osobę, duchowość błogosławionej Marty. I ta propozycja, ten styl życia, nawet gdyby ktoś nie szedł drogą powołania życia konsekrowanego, jest na pewno do przyjęcia i do naśladowania.
Siostra Marta Szkarłat ze Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Prowincji Krakowskiej, współsiostra błogosławionej.
Proszę siostry, czujecie ciągle nie tylko jej obecność, błogosławionej siostry Marty Wieckiej, ale taki wzór, który dzisiaj może siostrze zakonnej w dwudziestym pierwszym wieku przyświecać?
Tak, dzisiaj w tym czasie, w którym żyjemy, siostra Marta jest dla nas wzorem przede wszystkim otwartości na każdego, na tego człowieka, który jest może, może nie taki sam jak my, może jest inny, ale tak samo potrzebuje miłości, tak samo potrzebuje zrozumienia, bliskości, przyjęcia, a przede wszystkim prawdziwej miłości Boga, który nas kocha.
Dzisiaj też zmagamy się z pewną trudnością związaną z powołaniami, też do zgromadzeń żeńskich. Odczuwamy pragnienie, by młodych zapalić wzorami. Może coś w tym względzie zrobić błogosławiona Marta Wiecka? Warto ją przyzywać jako patronkę też powołań żeńskich, zakonnych.
Jak najbardziej. To jest ta, która już od młodzieńczych lat, wtedy kiedy odczuła powołanie, odczuła miłość Jezusa taką szczególną do niej, rzeczywiście no ona poszła na całość.
I miała tę odwagę, żeby nie zostawić nic dla siebie. Myślę, że dla młodych dzisiejszego świata jest i może być wzorem, dlatego że młodzież dzisiaj chce pójść na całość, nie zawsze umie, w którą, nie wie, nie zawsze wie, w którą stronę, nie zawsze wie jak, ale młodzież ma to do siebie, że jeżeli na coś się decyduje, to wszystko albo nic. Więc siostra Marta jak najbardziej dzisiaj jest i może być i niech będzie wzorem tych, którzy poszukują prawdziwej, autentycznej, realnej drogi dla siebie.
Poproszę o świadectwo siostry. Jak czuje się w zgromadzeniu? Jak widzi kontynuację tej misji, która zafascynowała przed ponad stu laty Martę Wiecką?
To jest pytanie, które, powiem szczerze, <laughs> jest niebezpieczne, dlatego, dlatego że miałabym pewnie bardzo dużo do powiedzenia. Osobiście czuję się bardzo związana z nią, dlatego że ja w tym czasie, znaczy w wieku, w którym ona umierała, ja podjęłam jej wyzwanie. Mając tyle samo lat, e, zgłosiłam się właśnie na misję w Ukrainie i rozpoczynałam po osiemdziesięciu latach nieobecności sióstr szarytek w Śniatynie. E, Z moimi jeszcze dwoma współsiostrami rozpoczynałyśmy na nowo to dzieło, więc byłam świadkiem tego, co tam się dzieje właśnie przy jej grobie i tworzenia nie tylko wspólnoty na nowo, ale naprawdę byłam współuczestnikiem tego klimatu, który tam był, a jednocześnie stąpałam po jej śladach i z takim ogromnym pragnieniem, myślę, które też ona mi wymadlała, nie tylko tam, ale przez całe lata, żeby naprawdę każdy ten krok miał sens, żeby był wypełniony miłością, żeby nie pozostać na sobie, a po prostu oddać się całkowicie dziełu, ludziom i Chrystusowi, który czeka w cierpiącym człowieku. No i mogę powiedzieć, że naprawdę jestem, jestem bardzo szczęśliwą szarytką, bardzo szczęśliwą i życzę każdej osobie powołanej, żeby serce no po prostu było przepełnione miłością Jezusową, ale też takim doświadczeniem obecności Jezusa w człowieku. Myślę, że to jest to, do czego Jezus zaprasza nas dzisiaj i ja Jemu dziękuję za to, że mogę właśnie tak odczuwać i że moje serce może być tak wypełnione.
Pięknie dziękuję.
Ja również dziękuję.